Jest to nowy wóz ratowniczo-gaśniczy, średni, który przyjechał z Bielska Białej, marki Scania o bardzo dużej mocy, 400 koni. Mamy nadzieję, że no już niebawem nie tylko taki wóz zawita, ale jeszcze inny, jeśli będzie tylko taka możliwość, bo będziemy wspierać i poprawiać bezpieczeństwo w możliwy sposób dla naszych mieszkańców, żeby mogli czuć się i spać spokojnie. Jak widzicie sami na własne oczy, jest marsz oświetleniowy, to są już tak naprawdę standardy. Są tam torby medyczne ratujące życie w każdym wypadku, w każdej sytuacji. Jest tam oczywiście cała gama przyrządów, oprzyrządowania, które nie sposób jest teraz wymienić. To są najnowocześniejsze sprzęty od agregatów prądotwórczych poprzez pompy bardzo wysokiej jakości, autopompy w tym samochodzie, oświetlenie, sygnalizacja, wszystko to, co ma pomóc ratownikom pełnić najlepiej służbę, jak tylko można i żeby oni sami byli bezpieczni na tych akcjach.